No i co, podobało się?
No, to to macie zaliczone. Teraz proszę o, żebyście mnie rozśmieszyli.
Zapraszamy Arka i Kacpra ze skeczem Nauczyciele kabaretu Młodych Panów.
No, Jezu, aleś mnie wystraszył.
No co? Ja też mam prawo się tu schować, każdy chce żyć.
Dobra, dobra, no. Nienawidzę przerw.
No, ja też. A teraz jest jeszcze długa.
Słyszałeś? Grzegorza pokazywali w telewizji.
Tego od chemii?
No, w interwencji, z koszem na głowie.
Skąd wiesz, że to on?
Dziury po kwasie go zdradziły.
A ty wiesz? Andrzej do nas już nie wróci w tym roku.
Jak to nie wróci?
No normalnie. Wczoraj miał W F z trzecią A. No i zrobił im zajęcia. Z pchnięcia kulą, rzutu oszczepem, rzutu młotem, rzutu piłką lekarską. I wszystko przyjął na siebie.
Biedaczysko.
No, a na koniec zamknęli go w skrzyni i napisali: sport to papieros, a ruch to kiosk.
A on tak kocha W F. Ale W F to jest jeszcze pikuś. Sztuka. Tamto dopiero jest jazda. Słyszałeś o tej plastyczce?
Nie, a co się stało?
No właśnie nie wiadomo. Ale już Rutkowski już obiecał się tym zająć.
A studia! Stary, tam to dopiero jest korrida.
Oni tam mają swoje kluby.
Nawet nie mów. Jak mój kolega ostatnio był w takim jednym klubie, to wyszedł żywy tylko dlatego, że miał papier.